Cześć, witam Was wszystkich bardzo gorąco. W dzisiejszym odcinku konkursowym mieliśmy konkurs na jak najciekawszy rysunek, zombie albo roślina, i do wygrania są karty, znaczy były karty, bo ktoś już je wygrał. Ja wiem kto, zaraz zobaczycie rysunki. Zanim przejdziemy do rysunków zwycięskich, to chciałem Wam jeszcze pokazać rysunki, które moim zdaniem są bardzo ciekawe. Tak więc zaczynamy. Pierwsza roślina. W ogóle było bardzo dużo roślin, o wiele mniej zombiaków było. Wy chyba też po prostu lubicie bardziej rośliny. Pierwsza, pierwsza roślina to jest zombie. Znaczy, <laughs> pierwsza roślina to jest czosnek. I to nie jest taki czosnek, jaki znamy, bo wiemy, że czosnek Plants versus. Zombies jest. Ale taki dość, dość ciekawy, groźny strasznie mi się wydał, więc pomyślałem, że warto go tutaj pokazać. Całkiem fajny, całkiem fajny. Kolejna roślina, no to jest kwiat, chyba storczyk jakiś. No takich kwiatów w Plants versus. Zombies chyba nie mamy. Ktoś pisał, że niektóre z tych roślin, bo ja już robiłem taki wstępny przegląd. Link gdzieś tu znajdziecie w opisie, to na moim drugim kanale, bo na żywo robiłem ten przegląd roślin. Ktoś pisał, że niektóre rośliny są z chińskiej wersji, ale nie wiem, no takiego nie kojarzę. A tutaj ciekawe, ktoś wkleił poziomki. Poziomki mi się wydały ciekawe, dlatego że miały taki fajny opis i rozwój. Wiecie, że one najpierw, najpierw wzrastają, później są coraz mocniejsze. No i te takie etapy przechodzą. Wiecie, w Plants versus. Zombies są takie, są takie roślinki, które, które się rozrastają, chociażby ta truskawa, którą żeśmy ostatnio grali, więc też ciekawy pomysł na poziomki. No i pierwszy zombie w naszym zestawieniu, Zomboxer. No nie jest to jakiś wyjątkowy pomysł, jeśli chodzi o zombiego, bo, bo przecież bijących supermózgi też mamy tych, tych, tych takich zombiaków, ale taki bokserek całkiem fajny, ma taką kurtkę skórzaną z tego co widzę, z takim futrem, trochę mi Rockiego przypomina, więc, więc całkiem niezły ten zombiak. A tutaj o tą roślinkę chciałem pokazać, bo bardzo ładne ma kolory, bardzo fajnie jest narysowana. Koniczynka czterolistna. No tu jest arbuz, jak widać. Pestki arbuza, ma pięćdziesiąt pestek arbuza, strzela, strzela pe-, pestkami. Też fajne, no jest arbuz w Plants versus. Zombies, można strzelać katapultą arbuzem, ale taka postać arbuz to by było ciekawe. No i kolejny zombie, El Zombero z taco i burrito. Jakby motyw taco i burrito pojawia się w Plants versus. Zombies, bo jak wiecie, Dave jest fanem, a zawsze się da nabrać, więc tutaj bardzo możliwe, że ten zombie mógłby, mógłby go przyciągnąć. Też go tutaj chciałem pokazać Wam, bo jest całkiem niezły.
Ten, powiem wam, to jest właściwie chomper, czyli to jest roślina, ale to nie jest taka roślina związana jakby, wiecie, z jakąś inną rośliną, tylko jest związana z prehistory, wiecie, z prehistorycznymi czasami, z dinozaurem i pomyślałem, że warto go tutaj pokazać, bo to tylko jedna osoba wpadła na taki pomysł, że można połączyć roślinę z dinozaurem, a przecież wiecie, że ewolucja tak działa, że najpierw rośliny są, później nie wiadomo, może właśnie dinozaur z rośliny być? Pewnie nie, ale kto wie, może w Plants versus. Zombies mógłby być. No i tutaj D J P, za okularki, za fajny kolor go, go chciałem wam pokazać, też fajnie, fajny strzela kurami dźwięku, które ogłuszają przeciwnika, czyli coś, czego w Plants versus. Zombies no nie do końca takie ogłuszenie. Są rośliny, które to masło na przykład na głowę zrzucają, prawda, czy tam na chwilę ogłuszą, ale taki pea shooter, który ogłusza, no takiego chyba jeszcze nie ma. I tu sasaneczka, bardzo ładna, bardzo ładny rysunek, to jest taki w ogóle sasaneczka, pomysł, żeby takiego kwiatka. Widzę, że one trującym pociskiem strzela. Ma jeszcze kilka mocy, no taką sasaneczką to aż chciałoby się grać. I mamy też ananasa. Ja się tak zastanawiałem, czy jest w ogóle ananas w Plants versus. Zombies jako roślina. I tak trochę nie kojarzę. Więc pomyślałem, że warto tutaj pokazać ananasa, zwłaszcza że nikt ananasa nie rysował. A jest i pszenica. Pszenica była przysłana z, również z innymi rysunkami, ale w ogóle pszenica. Sam pomysł wydał mi się super, bo zauważcie, że takich roślin rolniczych, które wiecie, gdzieś tam się później przerabia, zazwyczaj są owoce i warzywa. Albo jakiś kwiat może być. Ale taka przemysłowa roślina jak pszenica mogłaby być na przykład soja też, albo inne tego typu. No wydaje mi się, że to jest dobry kierunek. Dobry kierunek, dlatego tutaj też ten rysunek chciałem wam pokazać, wyróżnić go trochę. I kolejny zombiak, tłusty zombiak, powolnie kroczy i jest po prostu gruby. Mamy takie zombiaki w Plants versus. Zombies, które są większe, takie trochę jak tarcze działają, są właśnie nie, nie lada wyzwaniem. I tutaj kolejny taki pomysł, całkiem taki przyjazny, fajnie narysowany, więc też go wam pokazuję. O, i to był, e, jak on się nazywał? Kapitan Pomidor. <laughs> Kapitan Pomidor. E, no, całkiem spoko jest Kapitan Pomidor. Szkoda, że tu widzicie, on strzela sosem pomidorowym. Szkoda, że nie ma jakichś dodatkowych tutaj jeszcze elementów, bo na pewno by Ta praca mogła zająć wysokie miejsce. Fajny pomysł na, na kapitana Pomidora. E, wampiryczny kaktus. I teraz jakby wampiryczny kaktus, są takie, wiecie, tam wampiryczne na przykład słoneczniki są w Garden Warfare, ale tu też on ma wampiryczny czosnek, e, ciemna ziemniaczana mina i orzech Dracula, więc jakby ma od razu cały wampiryczny e, zestaw. Jest też kukurydziany komandos i akurat komandor kukurydz, no jest taka postać Plants versus. Zombies, ale podobał mi się rysunek, że ten kukurydz ma tak jakby tą głowę nie taką w przód, wiecie, do góry postawioną, tylko taką do przodu, trochę inne podejście. Jako jedyny jest komandosem z jego armii, wie jak uratować świat przed zombie. Uwaga, zombie. Nie wiem, co to znaczy ta uwaga, ale potrafi uratować świat przed zombie. No i tutaj zombie nerd to jest. Powiem wam, że no rysunek nie jest jakiś super kolorowy i tak dalej, ale ciekawy opis był do, te, do tego zombiego, bo to był zombie, który wie, na czym polega gra Plants versus. Zombies, dzięki czemu potrafi unikać połowy strzałów, przechodzić przez rośliny i wykorzystywać błędy gry. Całkiem pomysłowe, muszę wam powiedzieć. I to by było na tyle, jeśli chodzi o prace, które postanowiłem wyróżnić yy, i pokazać Wam je w odcinku. Za chwilę zobaczymy, kto zwyciężył, yy, a resztę prac możecie zobaczyć w moim tym filmie, którym, o którym wspominałem w opisie, w opisie pod tym, pod tym nagraniem będzie do niego link, albo w którymś z pierwszych komentarzy. Tam przeglądam wszystkie prace. A teraz chodźmy do prac zwycięskich. Mamy pierwszego zwycięzcę i pierwszym zwycięzcą jest Kajetan. Gratuluję, Kajtek, za pomysł. To jest zombie złodziej. Tu mi się bardzo spodobał jakby pomysł tego, bo mamy faraona, który w Plants versus. Zombies kradnie słońca, a, ale tutaj Kajetan napisał, że ten zombie nie dosyć, że wiecie, że kradnie słońca, to jeszcze chodzi po planszy i kradnie rośliny do wora i po prostu je pakuje do wora. A jak zginie, to te rośliny wypadają z tego wora. Fajny pomysł. Bardzo mi się ten pomysł spodoba i stwierdziłem, że tutaj, że tutaj należy się wygrana i dla Ciebie, Kajetan, jeden taki zestaw kart do Ciebie powędruje. O, napiszę Ci oczywiście maila, żebyś, żebyśmy się adresami wymienili, żebym wiedział, gdzie go wysłać. Plants versus. Zombie karty. Drugi zwycięzca, zwycięzca to jest, no powiem Wam, że to jest chyba mój ulubiony Pixel Shooter. Powiem Wam, że taki pea-shooter, tylko pikselowy. Super. Po pierwsze jest fajny, fajny pomysł, że on jest pikselowym pea-shooterem. To mi się podoba. Do, do znalezienia, widzicie, w Gaming Landzie można go. Pixel Shooter to antywirus połączony z pea-shooterem.
Stworzony przez E A, czyli Electronic Arts, jakby trochę taki wydawcy gry, nie? By pokonać wirus zombie i ma swój własny kanał gamingowy. Twórca InfoPixel sou shibo na konkurs rysunkowy. W czerwcu narysowane. Maciej dla nas narysował. Powiem wam, no tak jak mówię, no super, bardzo mi się podoba ta roślina. E, dlatego do Maciej, do ciebie wędruje drugi zestaw kart. Tu mam jeden, tu jest drugi, wędruje do ciebie. Ale to jeszcze nie koniec, bo bardzo mi się spodobały wasze prace i postanowiłem, że mimo, że nie mam kart, ale ktoś mi napisał w komentarzu, że u nas można zamówić w internecie takie karty, więc ja jeszcze dwa takie zestawy kart zamówię specjalnie i jeszcze dwie nagrody rozdam, bo bardzo fajne prace nadesłaliście i kolejna osoba, która wygrała, to jest Ryszard. I Ryszard narysował zombie kluska, który jest kluskiem, ma nogi całe w sosie i do tego ma jeszcze klopsiki zamiast stóp. Fajny pomysł, bardzo mi się podoba i no i moim zdaniem należy się tutaj, należy się tutaj też, też wygrana. Zombie klusek. No chciałbym coś takiego zobaczyć, zwłaszcza że on, wiecie, on nie jest taki symetryczny. Zobaczcie te ręce, tu coś mu, tu mu kluska wystaje, chyba jeszcze ser w ogóle ma na ciele. No trochę taki właśnie zmutowany z jedzeniem. A jak wiecie, zombie lubi mózgi, a Dave lubi może kluski, może to jest jakiś taki, wiecie, podpucha. I ostatni ze zwycięzców, Wiktor, zostawił subika. Jeśli wy jeszcze nie macie, to pod filmem możecie zostawić suba albo łapkę w górę. No Wiktor wy, y, narysował taką, y, bardzo mi się ta roślina podoba, bo to nie jest jakby jeden gatunek roślin, tylko jak widzicie, tu jest dużo ich, są kwiaty, są kukurydze, są jakieś liście, liście chyba szczawiu albo szpinaku, jabłkami strzela, ma w rękach marchewki. I powiem wam, że według mnie to jest bardzo ciekawa taka, nie wiem jak to nazwać w ogóle, mega roślina, może jakby połączyć kilka roślin, to one mogłyby zamienić się w taką mega formę rośliny, takiego bossa roślin. Może to taka grządka, wiecie, no po prostu cały ogródek się zebrał, żeby, żeby walczyć z zombiakami. Ten pomysł przypadł mi do gustu i pomyślałem, że Wiktor też powinien tutaj nagrodę dostać, dlatego dla was chłopaki, bo to chyba same chłopaki, w ogóle bardzo mało dziewczyn nadesłało, zauważyłem, po zestawie takich kart napiszę do was maila. Pozostałym uczestnikom Pozostałym uczestnikom dziękuję za udział. Mam nadzieję, że no wiecie, no wszyscy nie mogli wygrać. Tak jak mówię, niektóre rysunki mi się bardziej podobały. To wszystko zależało od tego, wiecie, jak jest narysowane, czy jest dużo napracowania, jaki pomysł jest w ogóle. No niestety trochę to jest subiektywne, bo to wiecie, no ja, ja jakby wybieram, co mi się bardziej podoba. Ale fajnie, fajnie. Mam nadzieję, że będziemy mogli jeszcze ten konkurs pod-, powtórzyć, że jakieś nagrody uda mi się dla Was zdobyć a, i coś roz, roz tego rozdać w kolejnych konkursach, chyba też rysunkowych, bo, bo było ciekawie. Ja tymczasem Wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, że jeśli ktoś chce wysłać do mnie list, żebym go otworzył na odcinku z Plants versus. Zombies albo z innej gry, to adres macie na mojej stronie internetowej soushibo kropka p l. Jak wysyłacie do mnie list, na liście napiszcie, na jakim odcinku chcecie, żeby było otworzone, czy Garden Warfare, czy zwykłe Plants versus. Zombies, czy jakaś inna gra, Kingdom Rush, Burrito Bison. A, i tyle chyba. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz, a ja tymczasem znikam. Trzymajcie się, cześć.